Witajcie na kanale. Dzisiaj zajmiemy się naprawą nietypowego sprzętu. Jest to switch 16-portowy, zobaczcie, 1 gigabitowy. Dokładny model GS316. Taka fajna konstrukcja metalowa. Z drugiej strony Wam nie będę pokazywał, bo tam są numery seryjne. Tutaj już sobie rozkręciłem ten sprzęt, jak widzicie. Nie mamy tutaj śrubek, ponieważ w środku ukryła się dla mnie niespodzianka. Oczywiście za chwilkę Wam pokażę, co to za niespodzianka w środku jest. Raczej była już. Co ogólnie dzieje się z tym switchem? Switch działa, można powiedzieć, w połowie. Część kart działa, część niestety nie działa. I ta niedziałająca część kart po prostu świeci się cały czas, tak jakby była właśnie podłączona. Zaraz Wam to pokażę dokładnie, o co tutaj chodzi. Wpinamy sobie zasilanie. Zasilanie 12V. Proszę bardzo. Mamy power, widzicie? Tutaj się nam nie świecą, a tutaj się świecą cały czas. Więc tutaj jest właśnie taki problem z tym switchem. Ja już oczywiście rozebrałem to sobie w środku, żeby zobaczyć, jak to właśnie wygląda. I teraz Wam to pokażę. Tylko powiem Wam szczerze, przez te rękawice ciężko to ogólnie złapać. Ale już Wam pokazuję. Ach, proszę bardzo. Tak właśnie prezentuje się cały sprzęt w środku. Proszę bardzo. I tu jak widzicie, klient właśnie odkleił radiator z jednego z procesorów. I właśnie wygląda na to, że ten procesor jest uszkodzony. Za chwilkę sobie zobaczymy. Klient poinformował mnie, że ten procesor bardzo mocno się grzeje. Właśnie jak podłączymy switch do zasilania. I faktycznie sprawdziłem to, on się bardzo mocno grzeje. Tu mamy jeszcze dwa jakieś procesorki. Tu z tego co widzę mamy drugi procesor, który zarządza tą sekcją, tak naprawdę gniazd, a ten zarządza tą. A to podejrzewam, że to jest jakiś taki może główny procesor. Tak by to wyglądało. Tu mamy właśnie kość BIOSu. Takie ciekawe urządzenie. A co za niespodzianka była w środku? Już Wam pokazuję, żeby nie było. Nowe procesory, zobaczcie. Mam już zakupione nowe procesory. Oczywiście układy dostarczył mi klient. I to, powiem Wam, dosyć ciekawa konstrukcja będzie tutaj tego mocowania.
Tak się właśnie to prezentuje, widzicie? Mamy piny właśnie na zewnątrz i jeszcze dodatkowo mamy w środku piny. Takie układy, wiecie co, były stosowane również w laptopach, tylko nie pamiętam których. Układy KBC. Chyba w Dellach albo Samsungach były właśnie takie układy. No i dosyć ciężko jest ogólnie je wlutować, ponieważ musimy zdemontować stary procesor, nałożyć nowe spoiwo. No i tak naprawdę musimy dobrze wypozycjonować ten układ, żeby to siadło, bo ponieważ nie mamy możliwości lutowania tak naprawdę układu od środka, nie? Na zewnątrz jeszcze może da się coś tam przejechać ładnie, ale w środku już nic z tym nie zrobimy. Więc dzisiaj zajmiemy się właśnie wymianą tego oto procesora. Ale przed tym zrobimy sobie oczywiście pomiary sygnałów. Zobaczymy, czy to faktycznie procesor jest uszkodzony. Jeżeli jest uszkodzony, to które sygnały powinny być na zwarciu tak naprawdę. Tutaj bez multimetra niestety się nie obejdzie. Proszę bardzo, ustawiamy sobie na test diody. Trochę tych sygnałów jest. To jest ta część niby uszkodzona. Sprawdzimy sobie najpierw część sprawną, jakie powinny być wartości. Tutaj mamy masę. No i powiedzmy tak, powiem Wam szczerze, ciężko to widać, ale dobra. Na przykład mamy tutaj sygnały. Mamy 0,300. 0,300 w spadku diody. Tutaj mamy kolejne sygnały. 0,300. Dobra. Tutaj mamy kolejne. Albo nie mamy tutaj kolejnych, bo nie widzę tutaj ścieżek. <laughs> To jest takie małe. Tak, ale z tego co widzę 0,300. Czyli to jest poprawna wartość ogólnie. Sprawdzimy sobie teraz tutaj. Tu mamy sygnały. Mamy 0,300. Również się zgadza. No ogólnie z tego sprawdzania muszę wszystkie sprawdzić, więc nie będę Was zanudzał chyba tym i przestanę po prostu to robić. Jak widzimy, poprawna wartość to jest właśnie 0,300 w spadku diody. No, wszystko by się zgadzało na tą chwilę. Tutaj też się zgadza. Dobra, ja sobie później to sprawdzę jeszcze dokładnie wszystkie, przelecę sygnały, zobaczymy to. Ale teraz druga sprawa. Sprawa grzejącego się właśnie procesora. Zaraz to zobaczę. Nie mam akurat termowizji, żeby wam to pokazać, ale musicie mi wierzyć. Dopiero podłączyłem zasilanie, a ten procesor już parzy. Ach, no jest gorący bardzo. Diody dalej się świecą wszystkie.
Więc podejrzewam tak, na 99%, że tutaj mamy uszkodzony właśnie ten procesor. Wymontujemy sobie ten procesor, lutujemy nowy, bo patrząc po sygnałach wygląda to no w porządku, tak? Ale no coś tutaj jest dalej nie tak. Sprawdzę sobie oczywiście, tak jak wspomniałem Wam wcześniej, wszystkie jeszcze sygnały. Któryś na pewno będzie uszkodzony, bo to jest niemożliwe, żeby procesor tak się grzał. Co tu się stało? Nie wiem. Po prostu sam z siebie procesor padł. Tak to wygląda. Dobra, demontuję w takim razie płytkę. Pomierzę to. Później muszę podgrzać właśnie tą płytę, bo ogólnie może być ciężko zdemontować ten procesor. Jak widzicie, jest w miarę gruby laminat. On będzie dosyć sprawnie odbierał to ciepło. Więc podgrzeję sobie ten laminat. Później po prostu zdemontujemy procesor, oczyścimy pola, wlutujemy nowy. Wracam jeszcze do Was. Zobaczcie, namierzyłem właśnie zwarte linie sygnałowe. Proszę bardzo. I teraz patrzcie właśnie na multimetr, co tu się będzie działo. Widzicie? Tu mamy zwartą linię sygnałową. Tu kolejna. Tutaj również. Czyli tutaj właśnie mamy problem. Więc tak jak przypuszczałem, właśnie niektóre linie są zwarte. Zostało to już sprawdzone. Teraz na spokojnie możemy demontować nasz procesor. Uszkodzony procesor zdemontowany. Wybaczcie, nie nagrałem tego. Małe problemy z aparatem. Tak się właśnie to prezentuje. Wiecie co? Coś odkryłem. I to może mieć związek właśnie z grzejącym się procesorem. Jak widzicie, pola są bardzo ładnie wyczyszczone. Tutaj należy jeszcze oczywiście nałożyć nowe spoiwo. Ale co zobaczyłem, wiecie co? Pod mikroskopem, tak patrząc, to jest taki kondensator. On jest strzelony. Ten kondensator jest strzelony. Tak właśnie on dziwnie mi wyglądał pod mikroskopem. Teraz zobaczcie. Czy wy to zobaczycie? Dobra, no może jakoś zobaczycie. Ustawimy to na piszczka. Widzicie? Teraz zobaczcie sobie tu.
Widzicie to? Mamy kondensator zwarty. Tutaj mamy sprawny. Już Wam pokazuję. Widzicie, nic się nie dzieje. Możemy sobie sprawdzić to jeszcze tak. Proszę bardzo. Mamy tutaj w kilo, a tutaj zwarcie. Kto by się spodziewał, co? Wygląda na to, że winowajcą mógł być ten kondensator. Ewentualnie jeszcze inna sprawa. Chociaż nie, wiecie co, może kondensator to jednak nie. Bo teraz sobie tak pomyślałem. Klient, zdejmując radiator, mógł zahaczyć o kondensator po prostu. Dlatego to tak wygląda. Dobra, co robimy? Demontuję oczywiście ten kondensator, zaraz poszukam jakiegoś zamiennika, sprawdzę sobie, wylutuję tutaj, z drugiej strony mamy identyczny. Wylutuję sobie, sprawdzę wartość. To jest oczywiście stary procesor. Lutujemy za chwilę nowy. To już postaram się Wam pokazać, jak to wlutuję. Może telefon teraz mi się nie wyłączy. Dobra, czas wlutować nowy procesor. Delikatnie topnika. Też nie za dużo. Myślę, że wystarczająca ilość. Nowy procesor. Najgorzej to będzie wlutować teraz, ale no zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, zabieram płytę, kontrola pod mikroskopem. Wygląda, że jest w porządku. To teraz co? Grzejemy hotem w takim razie. Też delikatnie. Musimy to grzać. Żeby nam się tutaj nic nie przesunęło. Ok, widzę, że to mamy. Procesor siadł. Teraz poczekamy chwilę, to ostygnie. Zrobimy jedną rzecz. Spróbujemy docisnąć delikatnie procesor. Tylko nie mogę tego ruszyć. Dobra. Czekamy, czekamy chwilę. Dobra. Mamy to wlutowane. Jest to wlutowane. Zrobimy teraz jeszcze myk.
Kurczę, powiem wam, ten grot JBC naprawdę jest fajny. Dobra, mamy to zrobione. Czas na czyszczenie. Kawałeczek szmatki. Myślę, że jest w porządku. Co do tego kondensatora, to jest 100 nano. Został wstawiony. Zostało mi w takim razie złożyć to, przetestować, no i posprawdzać wszystkie oczywiście sygnały. Płyta zamontowana, radiatorek również założyłem. Czas na testy, zobaczymy, czy to zadziała w ogóle. Zasilanie, zobaczymy, czy nic nie wybuchnie, czy nic nie spierdzieliłem. No dobra, świecić się świeci. Teraz co? Testujemy. Jeżeli będą dwie chyba diody, to jest 1 gigabit, z tego co kojarzę. Więc sprawdzamy. Są dwie. Jest. Jest. To jest akurat ta jeszcze nie wymieniana, to jest ta stara karta. Nie wiem, czy sprawdzałem. Jest. Mamy. No i teraz to są właśnie te switche, które nie działały. Znaczy karty sieciowe, które nie działały. Teraz co? Mamy. Mamy. Jest. Jest. Ech, mamy to. Mamy to wszystko. Działa. Dobra, zasilanie odłączone. Wszystkie porty działają z tego co widzę. I wszystkie chyba działają w 1 gigabit, więc tak jak powinno to być. W takim razie możemy zrobić nasze podsumowanie już naszej naprawy. Jak widzieliście, tutaj był problem z jednym z procesorów. Był po prostu uszkodzony, grzał się. Mieliśmy zwarcie na kilku właśnie liniach. Ten procesor nam to zwierał. Tu jest właśnie... O! Nasz winowajca mały. Takie maleństwo nam tutaj przeszkadzało w uruchomieniu tego sprzętu. No ale co, no działa, działa.
Powiem Wam, ciężko ogólnie montować te takie układy. To jest dosyć kłopotliwe w montażu, ale tutaj całe szczęście to się udało. Działa. Mam nadzieję, że to jeszcze trochę podziała. Jeżeli możecie, oczywiście subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie na temat takiej naprawy. Co prawda nie jest to laptop, nie jest to karta graficzna. Taka odskocznia, coś innego zawsze. Nawet ciekawe w naprawie. Nie jest to tak naprawdę nic skomplikowanego, tak? Sprawdzić sygnały, czy nie są zwarte. Tutaj akurat procesor się grzał, no to dosyć prosta usterka. No, szybka usterka, szybka do zdiagnozowania. Więc tak to wygląda. W opisie pod filmem oczywiście znajdziecie namiary do serwisu z telefonami. Śmiało wysyłajcie, powołajcie się na mnie. Subskrybujcie jeszcze raz kanał. A my widzimy się niebawem pewnie w następnym filmie. Zobaczymy, co tam fajnego wskoczy. Więc do następnego. Na razie, hej.